Kłaniam się nisko zacnemu gronu ludzi elementarnie przyzwoitych. Dziś w odrobinę spartańskich warunkach podsumujemy walkę wieczoru gali K S W sto siedem, która odbyła się w Gdańsku. Tamże Phil De Fries zezłomował jasny gwint Arkadiusza Wrzoska. Na nic zdały się moje wizualizacje, afirmacje i nigeryjskie jasny gwint manifestacje. To była gra do jednej bramki. W tym nagraniu, które aktualnie oglądacie, jak mówię, poruszę temat wyłącznie main eventu gali K S W sto siedem, natomiast podsumowanie całego wydarzenia, a także pewnie gali U F C Fight Night, która odbyła się w Atlancie, opublikuję tutaj na kanale pewnie około południa lub po południu jutro, czyli w poniedziałek. Słuchajcie, pod kątem typów na obie te gale, no to pod, pod tym względem nie było źle, bo jeśli chodzi o K S W, to miałem siedem dwa, nie weszli Zalewski i właśnie Wrzosek, a jeśli chodzi o U F C, to było dziewięć trzy albo dziesięć trzy. Trzy walki mi nie weszły, natomiast reszta weszła, nie pamiętam, czy było ich dwanaście, czy też trzynaście, a zatem dramatu nie było, ale, ale, no jasny gwint. Te walki wieczoru, e, potoczyły się zupełnie inaczej, aniżeli prognozowałem. Joaquin Buckley nie znalazł odpowiedzi na zapasy Kamaru Usmana, świetnie prezentującego się, leciwego Kamaru Usmana, jasny gwint, podczas gdy Phil De Fries zdominował i w pierwszej rundzie skończył Arkadiusza Wrzoska. Słuchajcie, ciekawostka, bo, y, żeby skończyć, y, Michała Andryszaka, Brytyjczyk potrzebował trzech minut i trzydziestu dwóch sekund. Natomiast Arkadiusz Wrzosek wytrzymał o jedną jasny gwint sekundę dłużej. Ech, słuchajcie, myślę, że podzielimy sobie to nagranie na kilka segmentów. Oczywiście wiem, że pewnie znajdą się, e, zwolennicy teorii, wedle której na H drążyć temat, przegrał to przegrał, nie ma o czym gadać, zdominował go, rozparcelował i tak dalej. No ale myślę, że ci, którzy śledzą Lowkinga i portal, i kanał odrobinę dłużej niż kilka tygodni, czy też kilka miesięcy, wiedzą, że my tu raczej staramy się rozkładać wszystkie elementy na czynniki pierwsze. To nie zawsze jest słuszne podejście. Jasne, słuchajcie, można przez dwie godziny rozkładać na czynniki pierwsze, e, poszczególne aspekty danej walki. Na przykład pamiętam walkę Ho-, Jose Aldo kontra Conor McGregor. Upisałem grubaśną, potężną analizę z setkami gifów, przykładów z walk, prognozując, że Brazylijczyk wygra jednak z Irlandczykiem. A tymczasem trzynaście jasnych gwint sekund i było po wszystkim. E, krew w piach, jak to się mawia. I tutaj, w przypadku tej walki Arkadiusza Wrzoska z Philem De Friesem było jednak do pewnego stopnia podobnie. Było podobnie. Natomiast jak mówię, yy, pomówmy najpierw o tym, jak potoczyła się ta walka, a później spróbujemy wyciągnąć z niej jakieś wnioski, poza tymi oczywistymi, które automatycznie się narzucają, chociaż myślę, że mam też, yy, kilka przemyśleń, z którymi pewnie nie wszyscy się zgodzicie, ale dojdziemy do tego za chwilę. Tutaj pozwoliłem sobie wypisać, yy, przebieg tej walki, aby nic mi nie umknęło. Otóż Arkadiusz Wrzosek rozpoczął ten pojedynek zuchwale.
Miałem, szczerze mówiąc, nadzieję, że właśnie tak rozpocznie tę walkę, a mianowicie od razu po rozpoczęciu pojedynku zajął środek klatki. Wyskoczył tam do środka, przejął teren, rąbnął niskim kopnięciem, bardzo ładnym, dobrym, na wysokości łydki. Następnie e, wyprowadził lewy prosty bodajże na korpus Phila De Friesa, też super, bo też na to liczyłem. Jak wiemy, ciosy proste z zapaśnikami, grapplerami działają całkiem nieźle, bo pozwalają ci szybko wrócić do pozycji walki, a zatem wybronić się przed potencjalną próbą zapaśniczą. Następnie potraktował Brytyjczyka kolejnym bardzo mocnym, dobrym low kickiem, którego również mistrz nie zdołał zblokować. E, trochę rozochocił się oczywiście Arkadiusz Wrzosek. Czy gdyby się nie rozochocił, to by wygrał? Tego nie mówię, ale się rozochocił. Zaatakował kopnięciem na głowę i to kopnięcie na głowę też doszło celu, choć oczywiście zostało częściowo zamortyzowane. Chyba zdążył też odrobinę unieść tę rękę e, Phil De Fries. Natomiast później Arkadiusz Wrzosek popełnił e, grzech, grzech okrutny, niebo obrzydły, jasny gwint. Poszukał sierpa z prawej ręki. Sierpa z prawej ręki, podczas gdy Phil De Fries, i to mu trzeba oddać, idealnie w tempo zanurkował do jego nóg pod tym ciosem sierpowym, przenosząc walkę do parteru. Słuchajcie. I w zasadzie, wracając do pojedynku Jose Aldo kontra Conor McGregor, wtedy było już po walce. Tam potrzebowaliśmy trzynastu sekund na to, aby wszystko się skończyło i tutaj w zasadzie też potrzebowaliśmy około dwunastu, trzynastu czy też piętnastu, nie pamiętam ile dokładnie sekund minęło od czasu, gdy rozpoczęła się walka, do momentu, w którym Arek Wrzosek wylądował na plecach, ale około dwunastu, trzynastu, czternastu, piętnastu sekund, jasny gwint. I wiedzieliśmy, też o tym mówiłem, że będzie po wszystkim. Jeżeli walka trafi do parteru, to nawet jeżeli Arkadiusz Wrzosek przetrwa to umęczanie ze strony Phila De Friesa, to na nogi wróci już tak zmęczony, że prawdopodobnie nie będzie w stanie nawiązać walki z Brytyjczykiem. Natomiast został skończony i tutaj no, nikogo nie może to dziwić, bo wszyscy spodziewaliśmy się i też o tym wspominałem i też pisałem w typowaniu przed galą, że no, to może być walka do pierwszego obalenia. Po tym obaleniu albo w wyniku tego obalenia albo Phil De Fries skończy Arkadiusza Wrzoska, albo też tak go zamęczy, że Polak nie będzie już w stanie e, skorzystać ze swoich najgroźniejszych broni w stójce. Natomiast wracając jeszcze do tej stójki. No, myślę, że byłem tak samo zdziwiony jak sam Arkadiusz Wrzosek w wywiadach po walce, że zdołał Phil De Fries obalić go w polu, czyli na środku klatki. Bo wydawało mi się, że ta kontrola dystansu Arkadiusza Wrzoska będzie wystarczająco dobra, aby unikać obaleń w polu. No przypomnę, że Augusto Sakai, i słuchajcie, wracając jeszcze do tej analizy, bo już powoli przechodzę do konkretów, jak sądzę. Otóż starałem się naprawdę bardzo, bardzo dokładnie wyjaśnić, dlaczego w roli minimalnego faworyta widziałem tutaj Arkadiusza Wrzoska. No słuchajcie, mówiłem o tym, o tej pracy na nogach Augusto Sakaja, czyli człowieka, który waży ponad sto dwadzieścia kilogramów, człapie na nogach, jest bardzo powolny, a jednak był w stanie w pierwszej rundzie przynajmniej unikać przyszpilenia do ogrodzenia. Wydawało mi się, miałem nadzieję, że Arkadiusz Wrzosek też będzie w stanie to robić. Zawodnik może nie chyżonogi, ale jednak sprawniejszy pod kątem kontroli dystansu i pracy na nogach, aniżeli Augusto Jasny Gwint Sakai. To po pierwsze. No ponadto wspominałem, słuchajcie, generalnie to wydaje mi się, że To jest trochę tak. Jeżeli ktoś śledzi na przykład tylko poczynania Phila De Friesa, to ma w głowie zakodowane, że to jest absolutny niszczyciel, nie do zatrzymania przez nikogo w K S W. Natomiast my tutaj trochę starsi, którzy może trochę dłużej śledzimy, yy, albo wy, którzy dłużej śledzicie, pamiętacie, jak skończył się Anderson Silva, pamiętacie, jak skończył się, nie wiem, T J Dillashaw, yy, jak skończył się Daniel Cormier, Kamaru Usman, yy, Israel Adesanya, a w K S W Tomasz Narkun, też przecież niezwyciężony w kategorii półciężkiej, dominant absolutny, Mamed Chalidow kilka razy. Więc słuchajcie, kompletnie nie kupuję gadek, wedle których to był absolutny mismatch, nikt nie jest w stanie pokonać Phila De Friesa. Nie takie rzeczy w M M A widzieliśmy. To, że ktoś nie pamięta tych rzeczy, to jest zupełnie inna kwestia. Natomiast wszyscy, wszyscy, niemal wszyscy, może poza Habibem Nurmagomedowem i Georgesem Saint-Pierre'em, no i Johnem Jonesem póki co, e, są w stanie uchronić się przed smutnym końcem, ale generalnie jednak najczęściej jest tak, że ci wielcy mistrzowie, którzy panują przez lata, po prostu kiedyś kończą na tarczy. Tak było też z Renanem Barao, pamiętamy starcie z T J-em Dillashawem, w którym to na T J-a Dillashawa kurs wynosił chyba pięć albo sześć albo siedem jasnych gwint. Był gremialnie, może przesadzam trochę, ale był zdecydowanym, gigantycznym bukmacherskim underdogiem. A jednak, a jednak był w stanie wygrać. I to jak najbardziej są sytuacje porównywalne, bo tu i tu mamy, e, wieloletniego mistrza, dominanta. Przecież dla Phila De Friesa to była chyba dwunasta obrona pasa mistrzowskiego. Gość ma na karku trzydzieści dziewięć lat, teraz już mówię jak jest, o ile nie pomyliłem. E, panuje od dwa tysiące siedemnastego albo osiemnastego roku, a zatem osiem lat na tronie. Gdzie motywacja? Gdzie determinacja? Czy nadal tak mocno przykłada się do treningów, jak przykładał się pięć, sześć, siedem lat temu? No słuchajcie, były przesłanki jak najbardziej świadczące, e, za tym, że ten kurs na Arkadiusza Wrzoska wynosił tyle, ile wynosił. Innymi słowy, były argumenty na to, aby Arkadiusz Wrzosek był mniejszym bukmacherskim underdogiem, aniżeli chyba pięciu albo sześciu poprzednich rywali Phila De Friesa. Tutaj kursy naprawdę, jak na standardy Phila De Friesa, były wyrównane, oczywiście w dużym cudzysłowie i mocno koloryzując, wyrównane. E, więc przypadków w tym nie było. Bukmacherzy i nie tylko bukmacherzy, no powołam się choćby na, e, trenera Oktopusa, e, czyli Jasny Gwint. Wiemy, o kogo chodzi. Kajam się, przepraszam. E, no mam go na końcu języka, przypomnę sobie później. Ale no, on też, ekspert, przecież absolutny, i to nie tylko w teorii, ale i w praktyce, stawiał na Arkadiusza Wrzoska. Więc wyciąganie po wszystkim wniosku, że to było pewne, podaje to w głęboką wątpliwość. To było pewne wyłącznie, jeśli patrzy się bardzo powierzchownie na M M A i nie zwraca się uwagi na pewne detale. Natomiast owszem, przyznaję i nie raz, nie dwa, nie pięć miałem z tym problem, że czasami człowiek za bardzo wgryza się w detale Przez co umyka mu ogólny obraz, a czasami ten ogólny obraz jest najlepszą wskazówką, jeśli chodzi o typowanie walk. I być może trochę tak tutaj też w tym przypadku było, a zatem trzeba uderzyć się w piersi. Niniejszym to właśnie robię i posypuję jeszcze głowę popiołem, chociaż nie mam tutaj warunków, ale tak właśnie czynię. Słuchajcie, yy, jak mówię, ja tutaj faworyzowałem Arkadiusza Wrzoska w stosunku pięćdziesiąt jeden do czterdziestu dziewięciu, o czym mówiłem nie raz, nie dwa. Natomiast, owszem, w pełni świadomie te filmy na YouTubie tytułuję tak, jak tytułuję. No mógłbym, słuchajcie, napisać, o, czy na pewno wygra, trudne zadanie przed Philem De Friesem i tak dalej, ale no nie oszukujmy się. Trochę jednak w tym medialnym świecie chodzi też o to, aby przyciągnąć fana, przyciągnąć widza czy też słuchacza, a taki mocny, wyrazisty tytuł trochę temu jednak służy. Natomiast mam też nadzieję i staram się, aby za tymi mocnymi tytułami stała też jakaś treść. A zatem yy, uzasadniając mój typ na Arkadiusza Wrzoska z kciukiem w dół, to powtarzam, wiem, że się tłumaczę, tłumaczą się winni, a brak wytłumaczenia jest przyznaniem się do winy, więc jestem tutaj w sytuacji bez wyjścia. Ale wracając do tematu, no mam nadzieję, że pomimo iż te tytuły czasami u mnie tutaj na YouTubie są takie zdecydowane, wyraziste i jednoznaczne, to gdy posłuchacie, co mam do powiedzenia, to yy, macie coś do przemyślenia. No temu to przede wszystkim służy. Oczywiście finalnie wyciągam yy, wnioski i wskazuję swój typ na zwycięzcę. No ale staram się właśnie rozkładać na czynniki pierwsze poszczególne aspekty yy, danych walk. I tutaj faworyzowałem delikatnie Arkadiusza Wrzoska, ale wróćmy do tej walki, bo wiem, że tutaj już yy, mieszam się w zeznaniach, że tak, że tak to ujmę. Trochę czas mnie nagli, więc postaram się przyspieszyć. Otóż, co też tam się wydarzyło? Arkadiusz Wrzosek poszukał tego prawego sierpowego. Nie powinien był w ogóle korzystać z ciosów sierpowych i powinien był, jak sam zaznaczył na początku, kontrolować przede wszystkim przestrzeń, nie dawać skrócić dystansu Philowi De Friesowi, nie szukać kolizyjnych uderzeń. Wspominałem o tym, że warto takowych poszukać, ale pewnie w odpowiednich momentach, a nie w pierwszych dziesięciu sekundach rywalizacji. Tak czy siak, świetnie obalił go naprawdę Phil De Fries. Walka trafiła do parteru. Arkadiusz Wrzosek znalazł się na ogrodzeniu, przy ogrodzeniu na plecach, próbował tam kopać, dystansować, ale Phil De Fries zdołał zejść do jego gardy, potraktował go kilkoma uderzeniami. Arkadiusz Wrzosek tam całkiem nieźle starał się bronić, oczywiście walczył o przetrwanie, no to było oczywiste. Walczył chyba też otwartą gardą, o ile pamiętam, aby stworzyć sobie warunki do powrotu na nogi. Phil De Fries następnie uniósł troszkę pozycję, aby trochę obejść te nogi Arkadiusza Wrzoska, aby spuścić mocniejsze uderzenia i rzeczywiście udało mu się przejść do półgardy. Z tej półgardy znowu potraktował serią uderzeń Arkadiusza Wrzoska. No nie były to jakieś rozstrzygające, mocne uderzenia, ale utrzymywały Polaka na dole, utrudniały mu próby powrotu na nogi. Następnie chyba, nie chyba, tylko na pewno Arkadiusz Wrzosek zaczął spychać nogę, prawą nogę, kolano prawej nogi Phila De Friesa, aby zepchnąć go do gardy. Za pierwszym razem mu się to nie udało, a przy drugim podejściu już mu się to udało. I słuchajcie, oddać trzeba Arkadiuszowi Wrzoskowi, do tego zaraz przejdę, że To mu się naprawdę udało bardzo dobrze w, w starciu z gościem, który jest absolutnie, absolutnie elitarny pod kątem walki na chwyty i który prawdopodobnie był jakieś dziesięć piętnaście kilogramów cięższy. A zatem zepchnął go do gardy. Jest to jakiś sukces, naprawdę. Co się później stało? Gdy zepchnął go do gardy, Arkadiusz Wrzosek Phila De Friesa, to zdołał go wypchnąć, odepchnąć. I Arkadiusz Wrzosek na dosłownie sekundę, może nie całą sekundę, wrócił na nogi. Uczciwie wrócił na nogi. Miał no, obie nogi na podłożu, tyłkiem nie dotykał już podłoża, ale Phil De Fries zdołał doskoczyć natychmiast do niego i ponownie zaciągnąć go do parteru, po prostu go przewrócić. Ta siatka nie pomogła Arkadiuszowi Wrzoskowi. Co też tam się dalej działo? Pamiętam, że był Arkadiusz Wrzosek w żółwiu. Na początku też trzeba to oddać Polakowi, że próbował wybrać mu prawą rękę podporową e, Phil De Fries, natomiast Arkadiusz Wrzosek dostrzegł to, był tego świadom i tą rękę przesuwał dalej, żeby za plecami nie wybrał mu jej mm, brytyjski mistrz. I to też mi się podobało. Taka świadomość tego, że chłop będzie próbował tutaj założyć ci dagestańskie kajdany. Natomiast na niewiele się to zdało, bo e, Phil De Fries podebrał Arkowi lewą rękę, a zatem twarzą, będąc na kolanach, wylądował na macie Arkadiusz Wrzosek i później jednak Phil De Fries wybrał mu tę prawą rękę, prawe ramię i w ten sposób tylko lewą ręką mógł, opierając głowę o matę, chronić się przed ciosami z lewej ręki Phila De Friesa Arkadiusz Wrzosek. A zatem to wybranie prawej ręki było absolutnie kluczowe tutaj w wykonaniu Phila De Friesa. Kapitalnie unieruchomił Arkadiusza Wrzoska, rozbijał go tymi uderzeniami. Jasne, nie były to jakieś szczególnie ciężkie, ciężkie uderzenia, no ale gdyby go tak rozbijał jeszcze, nie wiem, z piętnaście, no może nie, ale z pół minuty albo minutę, to myślę, że sędzia mógłby to przerwać, no bo to nie była już inteligentna, czy do momentu, aż się bronił, to była. Ale gdyby jeszcze tak go obijał z minutę, no to myślę, że sędzia mógłby to przerwać, pomimo iż tam wielkich obrażeń nie było. No ale był unieruchomiony polski pretendent, inkasował te uderzenia przez rękawice na głowę, ale tu i ówdzie Phil De Fries przemycał też uderzenia od dołu tam w brodę, omijając tę jednoręką gardę Arkadiusza Wrzoska. Co wydarzyło się potem? Doszło do pewnego rodzaju kotła, o ile pamiętam, Arkadiusz Wrzosek próbował się skręcić. Trafił do pozycji bocznej, o ile pamiętam, albo półgardy, chyba do bocznej. Phil De Fries wybrał mu rękę do Amerykany. Pierwsze podejście wybronił bardzo dobrze Arkadiusz Wrzosek, ale przy drugim e, już nie miał nic do powiedzenia. Bardzo szybko, sprawnie, no i z łatwością, nie oszukujmy się, z łatwością Phil De Fries wybrał mu tę rękę po raz drugi i zmusił Polaka do poddania walki. Jakie są konkluzje po tej walce? Otóż słuchajcie, wiem, że Arkadiusz Wrzosek to jest trochę taki zawodnik, który wzbudza mieszane uczucia, to znaczy ma grono wielkich fanów, na przykład, nie wiem, którzy kibicują też Legii Warszawa, albo też po prostu fanów M M A, którym podoba się ich styl, albo jego persona, jego kreacja medialna. I ma też grono wielkich przeciwników, którym, którzy na przykład nie lubią Legii Warszawa, albo też nie podoba im się ich, jego medialna kreacja, yy, albo jego styl walki im się nie podoba, albo uważają, że jest prowadzony za rączkę, bo do pewnego stopnia przez dłuższą część swojej kariery rzeczywiście był.
Natomiast, słuchajcie, gadki o tym, jakoby Phil De Fries całkowicie obnażył parter tutaj Arkadiusza Wrzoska, należy między bajki włożyć. Słuchajcie, Polak miał tam swoje dobre momenty w parterze. Jasny. Summa summarum, na nic się to zdało. Został poddany w trzy minuty trzydzieści trzy sekundy. Gra do jednej bramki. Poza tym króciutkim, z perspektywy czasu nieznaczącym nic fragmentem stójkowym. No ale Phil De Fries to jest absolutny gigant pod kątem zapaśniczo-parterowym. On przecież rozmontował Tomasza Narkuna w rewanżu jak dzieciaka. Darko Stosicia w rewanżu jak dzieciaka. Gdy Szymona Bajora przewrócił w rundzie drugiej, też nie dał mu żadnych szans i skończył go jeszcze szybciej. Każdego niemal ze swoich rywali, no może poza Augusto Sakajem, totalnie rozmontował w parterze. Przecież nawet ten Darko Stosic w tej pierwszej walce bronił się, wytrzymał do piątej rundy, no ale tam był masakrowany, przeokrutnie. On tam walczył wyłącznie o przetrwanie. A zatem słuchajcie, to jest trochę tak, bardzo mocno koloryzując, co podkreślę z pełną mocą, jakby oceniać parter Charlesa Oliveiry jako dramatyczny na podstawie walki z Islamem Machaczewem. Islam Machaczew jest gigantem w walce na chwyty. To, że rozmontował Charlesa Oliveirę, nie znaczy, że Charles Oliveira jest lebiegą parterowym. Oczywiście zaznaczam, że nie chcę tutaj porównać Charlesa Oliveiry parteru do parteru Arkadiusza Wrzoska. Ale mam nadzieję, że rozumiecie analogię. Każdy poprzedni zawodnik był rozbijany przez Phila De Friesa w parterze. Kompletnie, poniewierany. A zatem fakt, że to samo stało się z Arkadiuszem Wrzoskiem, nie znaczy, że jego parter jest całkowicie do bani. Po prostu znaczy tyle, że ten Phil De Fries w walce na chwyty jest piekielnie, piekielnie mocny. Co dalej? Otóż zerknę sobie tutaj, czy mam coś jeszcze do powiedzenia. Tak, tutaj naważyło się piwa, jasne. O Aldo i Conorze już wspominałem. Yy, tak, to już mówiłem. O, tutaj mam właśnie konkretne przykłady do tego, o czym mówiłem, czyli e, czy Arkadiusz Wrzosek, jeżeli dostanie byle jakiego grapplera albo zapaśnika, albo no, przeciętnego, średniego co, co najmniej, albo zawodnika po prostu e, uczciwego z formuły M M A, to zostanie tak rozmontowany jak z Philem De Friesem. No nie jestem pewien. Nie jestem pewien, szczerze mówiąc, bo Phil De Fries to jednak wymyka się kategorią standardowego zawodnika M M A o solidnym, przyzwoitym parterze. To jest zupełnie inna bajka. Pod kątem tym parterowym to prawdopodobnie Phil De Fries byłby jednym z najlepszych obecnie na świecie ciężkich. Także w U F C oczywiście. Nie wiem, kto byłby tam lepszy. Jon Jones swego czasu był dobry w parterze oczywiście. I ze Stipe Miocicem, pięćdziesięcioośmioletnim strażakiem, przepraszam, pięćdziesięcioczteroletnim strażakiem, yy, pokazał takie fragmenty, w których rzeczywiście doskonale kontrolował rywala z góry i był morderczo skuteczny, więc on rzeczywiście z góry jest mocny. Więc pod tym kątem z Philem De Friesem mógłby rywalizować. Tom Aspinall prawdopodobnie też jest bardzo mocny w parterze, ale póki co poza walką z Wołkowem nie musiał tego pokazywać. Curtis Blaydes pod kątem kontroli w parterze aż tak mocny nie jest. Jailton Almeida, bardzo mocny grappler, ale niekoniecznie pod kątem kontroli. Na pewno jest zwinniejszy niż e, Phil De Fries, szybszy, być może groźniejszy pod kątem poddań, ale na pewno jest znacznie też słabszy fizycznie, co ma kapitalne znaczenie w walce na chwyty. E, tak, więc chodzi po prostu o to, że, ten, że porażka w parterze z rąk Phila De Friesa to nie jest żadna ujma. Gdyby, gdyby Arkadiusza Wrzoska zdominował w parterze na przykład Szymon Bajor, z całym szacunkiem dla Szymona Bajora, bo to jest dobry, wszechstronny zawodnik M M A, ale gdyby on go zdominował w parterze, sponiewierał zapaśniczo w walce na chwyty, to okej, to moglibyśmy stwierdzić, że jasny gwint, nie no, ten parter Arkadiusza Wrzoska to jest dramat. Oczywiście z całym szacunkiem dla e, Szymona Bajora. E, natomiast jeszcze lepszym przykładem e, są starcia Despaign'a, czyli tego Robelis'a Despaign'a, e, Kubańczyka, kickboksera z taekwondo bodajże się wywodzi, który wojował w U F C, jego walki z Waldo Acorto, Acostą Cortezem, Cortezem Acostą albo Austinem Lane'em. Tenże Despaigne został zdominowany w parterze i zapaśniczo przez lebiegów grapplingowych. I rzeczywiście z tego możemy wysnuć wniosek, że to był dramat. Jego parter jest fatalny, dramatyczny. Gdyby zaś ten Despaigne został zdominowany przez na przykład Phila De Friesa, nawet tego Curtisa Blaydesa w parterze, no to moglibyśmy stwierdzić, że okej, do najlepszych to mu brakuje, ale cholera wie, cholera wie, może taki dramatyczny nie jest. Yy, albo na przykład Buckley, Buckley przez Usmana, że pozwolę sobie przenieść do Atlanty. No, ta walka też pokazała, że Buckley ma braki, no ale na tle rewelacyjnego, nadal kapitalnie usposobionego Kamaru Usmana. Mam nadzieję, że rozumiecie, do czego tutaj nawiązuję i że w miarę jasno się wyrażam. Jeżeli nie, to wybaczcie. <laughs> Kocioł myśli, kocioł myśli. Co dalej? Patrzę jeszcze tutaj. E, tak, Barcelos. O, albo Peyton Talbot zdominowany przez Raoniego Barcelosa. Brazylijczyk to nie jest elitarny zapaśnik, to nie jest bardzo dobry chwytacz, okej, ale zapaśnik nie jest elitarny. Więc jeżeli Peyton Talbot został zdominowany przez przyzwoitego, solidnego pod kątem zapaśniczym rywala, no to okej, to źle świadczy o jego parterze. Jeżeli tutaj Wrzosek został zdominowany przez elitarnego absolutnie grapplera, to niekoniecznie musi świadczyć o tym, że kompletnie się do M M A nie nadaje i z przeciętnym zawodnikiem M M A, czyli takim, który ma pojęcie o parterze, nie będzie miał żadnych szans. No nic z tych rzeczy. Yy, tak, słuchajcie, De Fries top dziesięć to już yy, mówiłem. Zresztą yy, też mnie nas-, naszła taka refleksja, bo widzę wiele głosów zachwytów, ogromnych, uzasadnionych, moim zdaniem, uzasadnionych nad Philem De Friesem. Też zgadzam się w pełni z tym, że prawdopodobnie byłby to zawodnik teraz w top dziesięć U F C, a może nawet w top pięć, w top pięć znaczy, jak najbardziej. Natomiast nie do końca forsowanie takich narracji współgra z ujmowaniem Arkadiuszowi Wrzoskowi. Rozumiecie, o co chodzi? Jeżeli tutaj na podstawie między innymi tej walki, e, konstatujemy, że Phil De Fries jest piekielnie mocnym zawodnikiem, no to musimy też przyznać, że, e, Musiał mieć rywala, na tle którego to udowodnił. Bo jeżeli przyjmiemy, że był totalnym słabeuszem Arkadiusz Wrzosek, no to ujmujemy temu zwycięstwu Phila De Friesa. Co dalej? No dalej, słuchajcie, sytuacja wygląda następująco, a mianowicie K S W ma duży problem. K S W ma naprawdę duży problem, bo nie oszukujmy się, mówiłem o tym w poprzednim filmie, tym sprzed trzech miesięcy, bo łącznie poświęciłem dwa nagrania tej walce Arkadiusza Wrzoska z Philem De Friesem i wspominałem o tym, że gdyby Arkadiusz Wrzosek pokonał Phila De Friesa, no to urósłby, yy, wyrósłby na gigantyczną gwiazdę K S W i zawodnika, który jak najbardziej może ciągnąć ten wózek. Yy, mógłby zostać lokomotywą tego polskiego giganta, zbliżając się pod kątem rozpoznawalności, medialności do takich tuzów jak Mamed Chalidow czy Mariusz Pudzianowski. Nie twierdzę, żeby ich przeskoczył, ani nawet żeby się do nich zrównał, z nimi zrównał, ale naprawdę miałby papiery na to i medialne, i sportowe, aby ciągnąć ten wózek zwany K S W. Teraz natomiast sytuacja jest oczywiście skomplikowana. Słyszałem wywiad Martina Lewandowskiego z Arturem Mazurem, w którym to Martin Lewandowski zapowiedział restrukturyzację zarobków. No, wydaje mi się, i z tego się w ogóle nie cieszę, że jest to bardzo jasny i widoczny symptom tego, że nie dzieje się dobrze w K S W pod kątem finansowym. Jeżeli oni wszyscy chcą teraz obniżać gaże swoim zawodnikom, a przynajmniej oczekiwać od nich więcej, to oczywiście ich święte prawo. Ich święte prawo. Kończy się kontrakt, negocjujemy nowe, nowy, pracodawca ustala swoje warunki, ma swoje oczekiwania, pracownik ma swoje oczekiwania, żądania i gdzieś się spotykają. Rynkowe prawo, nie mam z tym problemu. No ale skoro przybiera to teraz masową skalę, to mam wrażenie nieodparte, że nie jest dobrze z K S W. Oktagon się zbroi, F N C się zbroi, oglądalność myślę, że nie jest szczególnie wysoka, jeśli chodzi o K S W i szczerze mówiąc, no trzymam kciuki tutaj za y, tą organizacją, bo też nie ukrywam, że im lepiej dla K S W, tym lepiej dla polskiej sceny M M A, tym lepiej dla mnie, tym lepiej pewnie dla Was jako fanów, tym lepiej dla zawodników i tak dalej, i tak dalej. K S W jest bardzo istotnym e, czynnikiem tego nadwiślańskiego środowiska M M A, a rzekłbym może nawet, że kluczowym. Trochę poza U F C, bo gdybyśmy mieli teraz w U F C jeszcze kilku nowych zawodników, to mielibyśmy mniej więcej co trzy, cztery tygodnie walki polskich zawodników w U F C, a one odbijają się bardzo szerokim echem. I to też jest taki czynnik, który buduje nadwiślańską scenę. Wracając zaś do K S W. Brakuje gwiazd, brakuje gwiazd. To nie jest jednak U F C, gdzie, słuchajcie, odchodzi Anderson Silva, pojawia się Conor McGregor, odchodzi Jon Jones, pojawia się, nie wiem, Tom Aspinall albo Alex Pereira ma swoje dwa lata chwały, Israel Adesanya i tak dalej. Tutaj potencjał do kreowania gwiazd jest znacznie, znacznie większy. W K S W takiego potencjału nie ma. Arkadiusz Wrzosek stracił swoją szansę. Oczywiście, może się odbuduje, z czasem powróci, ale póki co stracił swoją szansę. Adrian Bartosiński nie ukrywa, że marzy mu się U F C. Jest Mamed Chalidow, ale ile on stoczy jeszcze walk? Jedną? W porywach dwie?
Mniej więcej. Saladin Parnas. No ale Saladin Parnas na polskiej scenie, no mimo wszystko nie cieszy się aż tak wielkim zainteresowaniem. A K S W stoi właśnie najmocniej na scenie nad Wisłą. Słuchajcie, jak będzie, zobaczymy. Powoli kończył będę te dywagacje. Wydaje mi się, że powiedziałem już niemal wszystko, co miałem do powiedzenia. Dajcie znać, jak oceniacie tę walkę. Czy spodziewacie się, że Stefan Wojczak, bo najprawdopodobniej on będzie rywalem Phila De Friesa, będzie w stanie nawiązać z brytyjskim mistrzem rywalizację, równą walkę, czy mu się postawi? Ma z jednej strony gabaryty, ma też chyba całkiem niezłą defensywę zapaśniczą, to jest zapaśnik stylu, tylko że klasycznego, jasny gwint. Yy, jak mówię, gabaryty ma, ciężkie pięści też ma, więc może się w jakimś stopniu postawi. Słuchajcie, no łzy nie uroniłem mimo wszystko po zwycięstwie Phila De Friesa, choć trzymałem kciuki za Arkadiusza Wrzoska. No trudno nie pałać tutaj dużą, bardzo dużą sympatią do Phila De Friesa, który też, który też, dodajmy, nie szczególnie się z tym może afiszuje, ale to jest człowiek elementarnie przyzwoity, który podziela elementarnie przyzwoite poglądy. Szkoda, że się z nimi nie ujawnia, ale wiemy jak, wiemy jak jest na Wyspach Brytyjskich. Tam yy, mocno się narażasz, jeżeli publicznie wygłaszasz poglądy niezgodne z powszechnie przyjętą narracją. Tak czy inaczej, yy, Phil De Fries broni po raz dwunasty tytuł mistrzowski kategorii ciężkiej K S W. Rozmontował bez problemu Arkadiusza Wrzoska, ale uważam, że Arkadiusz Wrzosek to jest nadal zawodnik z potencjałem, który być może, gdyby podszedł odrobinę oszczędniej i z większym szacunkiem do Phila De Friesa, czyli <laughs> tak sobie teraz zdałem sprawę, że wspominałem o tym, że ten mental Arkadiusza Wrzoska może być bardzo pomocny, no bo słuchajcie, nie będzie się obawiał tego Phila De Friesa, nie będzie sparaliżowany w stójce i tak dalej. A okazało się, a okazało się, tak, summa summarum, że to jego zuchwałe nastawienie okazało się gwoździem do jego trumny. Bo z perspektywy czasu oczywiście, mądry Polak po szkodzie, powinien był zachować więcej uwagi w tych pierwszych sekundach, w pierwszych minutach walki, nie szukać od razu rozstrzygającego uderzenia, ale był tak pewny siebie, że poszukał i e, zapłacił za to obaleniem, a jak wiemy po obaleniu, no to w zasadzie było po walce. Dajcie znać, co sądzicie o tej walce, jak ją oceniacie, jak oceniacie potencjał jednego i drugiego i czy cieszyliście się z takiego, a nie innego rozstrzygnięcia. Dzięki serdeczne za dzisiaj. Jutro, jak mówię, około dwunastej, może później, opublikuję podsumowanie obu gal, czyli K S W sto siedem oraz U F C w Atlancie. A za dzisiaj dziękuję serdecznie i do usłyszenia.